You see, Benny Hinn is a famous faith healer from America, and he's not only famous in America, he's also famous here in Africa.
Benny Hinn jest sławnym uzdrowicielem wiary z Ameryki. I on nie jest tylko w Ameryce. Jest także sławny tutaj, w Afryce.
In fact, he had a huge miracle crusade in Nairobi last year, and another one is planned for Kampala in June.
Rzeczy samej ostatniego roku miał olbrzymią krucjatę uzdrowieńczą w Nairobi, a następna jest planowana dla Kampali, w czerwcu.
Are you thinking of attending?
Czy myślicie, by się na nią udać? Może czujecie się zamknięci w swojej wierze i ufacie, że nauki Benny Hinna mogą pomóc wam ruszyć naprzód.
Maybe you feel stuck in your faith and you hope that Benny Hinn's teaching can help you move forward. Or maybe you've been sick and have heard that Benny Hinn has an amazing gift of healing.
Lub być może staliście się chorzy i myślicie, że Benny Hinn ma niesamowity dar uzdrowienia.
If so, I need to warn you about Benny Hinn.
Jeżeli tak jest, muszę was ostrzec o Benny Hinnie.
He claims the title of pastor, but his false teachings and manipulations disqualify him to have this title.
Orzeka sobie tytuł pastora, ale jego fałszywe nauki i manipulacje dyskwalifikują go z posiadania takiego tytułu. W rzeczy samej on zawodzi w każdej biblijnej kwalifikacji tego, by być pastorem.
In fact, he fails every biblical qualification to be a pastor, and he cannot be trusted with your precious hopes and most especially your money.
I jemu nie można ufać twoją cenną ufnością, a w szczególności twoimi pieniędzmi.
Now, there are four things that I want to draw your attention to in this video.
Teraz są cztery rzeczy, ku którym chcę przyciągnąć waszą uwagę w tym filmie.
For starters, you should know that Benny Hinn deceives people with false miracles.
Zaczynając, powinniście wiedzieć, że Benny Hinn zwodzi ludzi poprzez fałszywe cuda.
Number two, he makes false prophecies in the name of God.
Po drugie, poczynia fałszywe proroctwa w imieniu Boga.
Number three, he preaches a false God.
Po trzecie, głosi fałszywego Boga.
And number four, he repeatedly fakes repentance.
I po czwarte, powtarzalnie fałszuje upamiętanie.
Now, as I explain each of these, I will be showing you video evidence of what I'm saying.
Teraz, gdy wyjaśnię to wszystko, będę pokazała wam filmowy materiał dowodowy ze wszystkiego tego, co mówię.
And if you want more context, feel free to go to the description on this video to click on the links.
Jeżeli chcecie więcej kontekstu, czujcie się wolni, by pójść do opisu pod tym filmem i kliknijcie na linki.
Now, let me explain each one of these warnings.
Teraz niech objaśnię wam każde z tych ostrzeżeń.
First, you need to know that for years, journalists have documented Benny Hinn's doing false miracles in his meetings.
Pierwsze. Musicie wiedzieć, że w przeciągu lat dziennikarze udokumentowali fałszywe cuda Benny Hinna na jego spotkaniach.
Thousands of people flocked Benny Hinn's crusades, desperate for a healing.
Tysiące ludzi przyciągało się do krucjat Benny Hinna, zdesperowani dla uzdrowienia.
But many have found that they are not allowed to even get near Benny Hinn if they have an obvious physical illness.
Ale wielu z nich dowiedziało się, że nie pozwala im się nawet do niego dojść, jeżeli posiadają oczywistą chorobę.
Such is the case of Grace Brulotte, who was born with a curvature of the spine.
Taki jest przypadek Grace Brulotte, która urodziła się z napięciem kręgosłupa.
Her mom brought her to Benny Hinn's crusade when she was 8 years old, but they were stopped by Benny Hinn's screeners who keep disabled people away from the stage.
Jej matka przyprowadziła ją na krucjatę Benny Hinna, gdy miała 8 lat. Ale zostali zatrzymani przez ludzi Benny Hinna, którzy utrzymywali z daleka inwalidów od sceny. Także wyszło wielu ludzi w wywiadach,
Also, many people have come forward in interviews to talk about how Benny Hinn told them that they were healed.
którzy mówili o tym, jak Benny Hinn powiedział im, że są uzdrowieni.
And though they believed it at the time, it turned out that nothing had changed.
I mimo tego, że w tym czasie w to wierzyli, okazało się, że nic się nie zmieniło.
Here's just one example.
Tu jest tylko jeden przykład. Ona jest ofiarą raka mózgu.
She's a victim of brain cancer. Her family has driven her hundreds of miles for the cancer to be healed tonight.
Jej rodzina sprowadziła ją setki mil, aby tej nocy jej rak został uzdrowiony. Każda część z niego uchodzi. 3 tygodnie później, gdy Benny Hinn był ciągle w amerykańskich programach, ona wciąż była pewna, że X-raye nie wykażą żadnego raka, ale byliśmy tam, gdy udała się na dalsze testy.
3 weeks later, while Benny was running and rerunning the miracle on TV, she was still sure x-rays would show no cancer, but we were there when she went for further tests.
Nie została uzdrowiona.
She has not been healed.
She completely had faith in Benny Hinn's pronouncement that every bit of it goes.
Miała całkowitą wiarę w ogłoszenie Benny Hinna, że każda jego część odchodzi.
Now, this type of story has been documented many times.
Teraz taki rodzaj historii został udokumentowany wiele razy.
Pewni ludzie umarli z tej samej rzeczy, o której Benny Hinn ogłosił, że została uzdrowiona.
Some people have died of the very thing that Benny Hinn pronounced them healed of. Friends, many other desperate people have gone to crusades like this, used even their savings to attend, believed with all their hearts, and guess what?
Przyjaciele, wielu innych zdesperowanych ludzi poszło na krucjaty takie jak te. Użyli nawet swoich oszczędności, by tam się dostać. Wierzyli całym ich sercem. I zgadnijcie co?
Still went home in pain.
Wciąż poszli do domu w bólu.
Some even stopped seeking medical help because they thought they were healed.
Pewni nawet przestali zupełnie szukać pomocy medycznej, ponieważ myśleli, że zostali uzdrowieni.
We must be careful, brothers.
Musimy się strzec, bracia.
Is this the type of healing that Jesus did?
Czy to jest typ uzdrowienia, które robił Jezus?
Did, for instance, people walk away from him convinced that they were healed, only to realize that their sickness remained?
Czy dla przykładu ludzie odchodzili od Niego, przekonani, że zostali uzdrowieni, tylko po to, by później uświadomić sobie, że ich choroba pozostaje?
No.
Nie! Gdyby to się działo, tłumy przestałyby za Nim podążać.
If this were to happen, the crowds would have stopped following him. They would have lost faith in his ability to help them.
Straciłyby wiarę w Jego zdolność do tego, by im pomóc.
By the same measure, people need to stop trusting that Benny Hinn can help them.
W ten sam sposób ludzie muszą przestać ufać w to, że Benny Hinn może im pomóc. Po drugie, musicie wiedzieć, że Benny Hinn poczynił wiele fałszywych proroctw w przeciągu lat.
Secondly, you need to know that Benny Hinn has made many false prophecies over the years. This is a huge issue in the Bible.
To jest ogromna sprawa w Biblii. Znowu i znowu ponownie.
Over and over again, God warns us of false prophets.
Bóg ostrzega nas przeciwko fałszywym prorokom.
You will remember what Jesus said in Matthew 7, where he warns us to beware of false prophets who come to you in sheep's clothing.
Pamiętacie, co Jezus powiedział w Mateusza 7, gdzie ostrzega nas, byśmy się strzegli fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w odzieniu owczym.
I will give you some examples of why time is the enemy of a false prophet.
Podam wam pewne przykłady tego, dlaczego czas jest wrogiem fałszywych proroków.
If you go to the link in the video description, you will see Christian researcher Mike Winger demonstrate and document many of Benny Hinn's false prophecies.
Jeżeli pójdziecie do linku w opisie pod filmem, zobaczycie tam, że badacz chrześcijański Mike Winger demonstruje i udokumentował wiele spośród fałszywych proroctw Benny Hinna.
Benny Hinn said that God told him that he would destroy the homosexual community in America with fire by the year 1995.
Benny Hinn powiedział, że Bóg mu powiedział, że zniszczy ogniem społeczność homoseksualną w Ameryce w 1995.
And guess what?
I zgadnijcie co?
It didn't happen.
To się nie stało.
He also prophesied that the Cuban dictator Fidel Castro would die in the 1990s.
Także prorokował, że kubański dyktator Fidel Castro umrze w latach 1990.
Guess what?
Zgadnijcie co? Fidel zmarł w 2016.
Fidel died in 2016.
Powiedział, że koronawirus zostanie wyleczony i że zginie z niego tylko 5000 ludzi.
He said that the coronavirus would be cured and that only 5,000 people would die. Now, surely you and I know that this is false.
Teraz my i ja z pewnością wiemy, że to jest fałsz.
A recent false prophecy was in September 2023, when he announced that what he called a prophetic alert.
Jego niedawne fałszywe proroctwo było we wrześniu 2023 roku, co jest czymś, co nazwał proroczym alarmem.
Watch him for yourself.
Zobaczcie go sami dla siebie. To jest prorocki alarm.
This is a prophetic alert. Saudi Arabia and Israel are on the verge of having normal relations.
Arabia Saudyjska i Izrael są na skraju posiadania normalnych relacji.
The minute Saudi Arabia joins, and they will,
W momencie, kiedy Arabia Saudyjska dołączy, i to zrobi, ten cały obraz się zmieni.
this entire picture will change. It will be like a circle of peace around Israel.
To będzie jak okrąg pokoju dookoła Izraela.
This is key, that Saudi Arabia is going to make peace with Israel.
To jest klucz, że Arabia Saudyjska zawrze pokój z Izraelem. To jest na skraju.
They're on the verge. On the verge.
Na skraju to zostało wczoraj ogłoszone.
Bibi announced it yesterday at the United Nations.
U Narodów Zjednoczonych.
I almost came off my seat when I heard him say that.
Prawie wysiadłem z siedzenia, kiedy to usłyszałem.
I'm here to prophesy, and many of the key people in the Middle East are watching and hearing me now.
Jestem tu, by prorokować. I wielu z was ludzi na Bliskim Wschodzie oglądacie to i słuchacie mnie teraz.
There will come a mighty move Of God to the Arab.
Przyjdzie potężny ruch Boga na arabski świat. To jest pewne.
That is certain. God is going to move so mightily as he did in the book of Acts.
Bóg dosłownie poruszy się tak potężnie, jak to zrobił w dziejach apostolskich.
We're talking about miracles, signs and wonders that were seen 2,000 years ago.
Mówimy o cudach, mówimy o znakach i cudach, które były widziane 2000 lat temu.
Will come back to that same part of the world.
One powrócą do tej samej części świata.
What is the next major event in the world?
Jakie jest następne wielkie wydarzenie na świecie?
We all knew revival.
My wszyscy wiemy, że przebudzenie. To będzie przebudzenie, ponieważ zawsze są przebudzenia w jakiś sposób.
It's going to be a revival because there were all revivals in some way.
To będzie globalne przebudzenie, ponieważ teraz Izrael zawiera pokój ze swoimi sąsiadami.
This is going to be a global revival because now Israel is making peace with its neighbors. The amazing thing is when that revival begins, I'm telling you, I feel it so strong I can explode.
Niesamowitą rzeczą jest to, że gdy to przebudzenie się zacznie, mówię wam, czuję to tak mocno, że zaraz eksploduje.
You are going to see the salvation of loved ones you prayed for for a long time that just did not come into the kingdom at that time.
Wy zobaczycie zbawienie waszych ukochanych, o których modliliście się od długiego czasu, którzy jeszcze nie weszli do królestwa w tym czasie.
This move not only is going to bring salvation and miracles, but prosperity on a scale unseen in the world.
To poruszenie nie tylko sprowadzi zbawienie i cuda, ale i dobrobyt na skalę, która nie była wcześniej widziana w tym świecie.
A great season is on the way.
Wielki sezon jest na drodze.
Lift your hands and praise him.
Wznieście swoje ręce i go wielbcie.
The great season has begun in the name of Jesus.
Wielki sezon się zaczął w imieniu Jezusa. Teraz widzicie kilka rzeczy w tym filmie.
Now, he said a number of things in this video. Number one, that Saudi Arabia and Israel were on the verge of peace, which, number two, would create a circle of peace around Israel.
Po pierwsze, że Arabia Saudyjska i Izrael są na skraju pokoju. Co numer dwa, doprowadzi do kręgu pokoju dookoła Izraela. I po trzecie, to doprowadzi do globalnego przebudzenia.
And number three, this would lead to a global revival. People getting saved and having miracles.
Ludzie będą zbawieni i będą cuda.
And number four, financial prosperity coming to Christians.
I po czwarte, dobrobyt finansowy przyjdzie do chrześcijan.
This prosperity would come in the form of wealth transfer.
Ten dobrobyt przyjdzie w formie transferu bogactwa.
This prosperity gospel teaching claims that in the end times, the world's finances would be transferred from non-Christians to Christians.
To nauczanie Ewangelii Sukcesu twierdzi, że w czasach końca finanse niewierzących zostaną przekazane od niechrześcijan do chrześcijan, ale według Hinna nie każdy chrześcijan będzie tego beneficjentem.
But according to him, not every Christian will benefit from this. A few days after this prophecy, he explained what we must do to benefit from this transfer.
Kilka dni po tym proroctwie wyjaśnił, co musimy zrobić, by mieć korzyść z tego transferu. Wielu z Was oglądało transmisję na żywo, którą miałem w sobotę.
The live broadcast that I brought to you on Saturday, let's explain it a little more.
Niech wyjaśnię Wam to nieco więcej.
Get ready for the wealth transfer.
Przygotujcie się na nadchodzący transfer bogactwa. Jestem tu, by powiedzieć Wam to prorocko.
I'm here to tell you prophetically, there's coming a wealth transfer to the church.
Nadchodzi transfer bogactwa do Kościoła.
So God, I believe right now we're going to see a wealth transfer unseen.
Wierzę, że zobaczymy przekazanie dobrobytu, jakie nie było widziane nigdy wcześniej. Jest dziś więcej pieniędzy na ziemi niż było kiedykolwiek wcześniej.
There's more money today on earth than ever before, but it's going to happen globally for the body of Christ.
Ale to stanie się globalnie dla ciała Chrystusa. Gdy Bóg wyprowadził Izraela z Egiptu, wyprowadził ich z bogactwem Egipcjan.
When God brought Israel out of Egypt, he brought them with the wealth of the Egyptians.
Przed pochwyceniem my będziemy mieć bogactwo świata, by wydobyć Ewangelię masowo.
Before the rapture, we will have the wealth of the world to get the gospel out en masse. This is in the making.
To się teraz toczy. W 2024 ten pokój będzie rzeczywistością.
By 2024, this peace will be reality.
Wy, słodcy ludzie Boży, jeżeli wy chcecie, by Bóg błogosławił waszą przyszłość finansowo, musicie dziś udowodnić samych siebie wiernych.
You see, people of God, if you want God to bless your future financially, you must prove yourself faithful. Financially, a faithful man will in the future see God with blessing.
Finansowo. Wierny człowiek zobaczy w przyszłości wzrost pomnożenia błogosławieństwa.
You have got to give to the Lord in faith.
Musisz dać Panu w wierze.
It's time to give.
To jest czas, by dać, to jest czas, by siać, to jest czas, by przygotować się na największe finansowe błogosławieństwo, które kiedykolwiek znałeś.
It's time to prepare for the greatest financial blessing you've ever known and the greatest transfer of wealth in the history of the church.
I największy przekaz bogactwa w historii Kościoła.
By być częścią transferu bogactwa, Benny Hinn mówi, że musimy wysłać nasze pieniądze jemu.
To be part of the wealth transfer, Benny Hinn says we need to send our money to him. Yeah, I know, unbelievable.
Tak, wiem, niewiarygodne.
The purpose of the prophetic alert was all about getting people to send him money.
Całym celem tego prorockiego alarmu to wszystko było o tym, aby sprawić, aby ludzie posłali mu pieniądze. Czy to proroctwo się stało?
Did this prophecy come to pass? He said it would happen by 2024.
Powiedział, że to się stanie do 2024. Zamiast pokoju, tylko 2 tygodnie później Hamas zaatakował Izrael, zabijając ponad 1200 Izraelczyków i ludzi z innych krajów.
Instead of peace, only 2 weeks later, Hamas attacked Israel, killing over 1,200 Israelis and foreign nationals. Then the next day, Israel formally declared war on Hamas.
Następnego dnia Izrael oficjalnie zadeklarował wojnę Hamasowi.
This was more than a year and a half ago, and peace is still nowhere near.
To było więcej niż ponad półtora roku temu, a pokoju ciągle nawet blisko nie ma.
Anyone who sent money to Benny Hinn in the hopes of getting the world's wealth transferred to them were lied to, as you can see.
Każdy, kto wysłał Benny Hinnowi pieniądze, w nadziei na to, że będzie częścią światowego transferu bogactwa, został okłamany, jak sami możecie zobaczyć. Hinn był w błędzie, że będzie pokój dla Izraela i że chrześcijanie otrzymają bogactwo świata.
Hinn was wrong that there would be peace for Israel and that Christians would get the world's wealth. And this is a clear case of a false prophecy.
I jest to jasna sprawa fałszywego proroctwa. Czasem, gdy ludzie słyszą fałszywe proroctwa takie jak te, powiedzą, co z proroctwami, które Benny Hinn ujął poprawnie?
Sometimes when people hear of a false prophecy like this, they say, what about the prophecies that Benny Hinn got right? Well, first, we don't know of any prophecies that he got right.
Więc po pierwsze, nie wiemy nic o żadnych proroctwach, które on ujął poprawnie.
But even if there were some, it wouldn't matter.
Ale nawet gdyby jakieś były, to w ogóle by nic nie znaczyło.
Why?
Dlaczego? Z powodu tego, co Biblia uczy.
Because of what the Bible teaches. Have you read Deuteronomy 18?
Czy czytaliście Powtórzonego Prawa 18? Powtórzonego Prawa 18 mówi to.
Deuteronomy 18 says this: but the prophet who presumes to speak a word in my name that I have not commanded him to speak, or who speaks in the name of other gods, that same prophet shall die.
Ale prorok, który twierdzi, że mówi w moim imieniu, a czego nie nakazałem mu mówić, lub który mówi w imieniu innych bogów, taki prorok poniesie śmierć.
And if you say in your heart, how may we know the word that the Lord has not spoken?
A jeżeli powiesz w swoim sercu, jak poznamy słowo, którego Pan nie wypowiedział?
When a prophet speaks in the name of the Lord, if the word does not come to pass or come true, that is a word that the Lord has not spoken.
Gdy prorok mówi w imieniu Pana, a to się nie stanie, to jest słowo, którego Pan nie wypowiedział.
The prophet has spoken it presumptuously.
W zuchwalstwie powiedział je prorok.
You need not be afraid of him.
Nie bój się go.
Someone gives a false prediction in the name of the Lord, he is a false prophet, as simple as that.
Ktoś podaje fałszywe przewidzenie w imieniu Pana. Taki jest fałszywym prorokiem. Tak proste jak to. On może czasem powiedzieć jakieś prawdziwe rzeczy, ale on jest wciąż fałszywym prorokiem.
He might say true things sometimes, but he's still a false prophet. And remember what I just read.
I pamiętajcie, to co właśnie odczytałem.
The Bible commands you not to fear or to follow such false prophets.
Biblia nakazuje wam, byście się nie bali lub byście podążali za takim fałszywym prorokiem. I pamiętajcie także, że w Afryce i w szczególności w Ugandzie my często boimy się kwestionować człowieka, który twierdzi, że mówi od Boga.
And remember also that in Africa and in Uganda in particular, we often fear to question a man who claims to speak for God. But the Bible commands it.
Ale Biblia to nakazuje.
Being humble does not mean being gullible.
Bycie pokornym nie oznacza bycie naiwnym.
Love for truth sometimes means asking the hard questions, and that's why we're here.
Umiłowanie prawdy oznacza, że czasem trzeba zadać trudne pytania. I po to tu jesteśmy.
The third thing you need to know is that Benny Hinn has 20 false gods, and not just one.
Trzecią rzeczą, którą musicie wiedzieć, że Benny Hinn ma 20 fałszywych bogów, a nie tylko jednego.
Dla przykładu jednej okazji on głosił tłumowi w telewizji pewne bardzo szokujące i niebiblijne błędy o Bogu.
For example, on one occasion, he preached to a crowd on television some very shocking biblical errors about God.
Posłuchajcie tego.
You listen to this.
God the Father, ladies and gentlemen, is a person, and he is a triune being by himself, separate from the Son and the Holy Ghost.
Bóg Ojciec, panie i panowie, jest osobą i On jest trójjedyną istotą w samym sobie, w oddzieleniu od Syna i Ducha Świętego.
So what did you say?
Więc co ty mówisz? Słuchajcie, słuchajcie. Widzicie, Bóg Ojciec jest osobą, Bóg Syn jest osobą, Bóg Duch Święty jest osobą, ale każdy jeden z nich jest trójjedyną istotą sam w sobie.
See, God the Father is a person. God the Son is a person. God the Holy Ghost is a person. Each one of them is a triune being by himself. If I can shock you, and maybe I should, there's 9 of them.
Jeżeli mogę was szokować, może powinienem. Jest ich 9.
<gasps> What did you say?
Co ty mówisz?
Let me explain.
Niech wyjaśnię.
God the Father, ladies and gentlemen, is a person with his own personal spirit, with his own personal soul, and his own personal spirit body.
Bóg Ojciec, panie i panowie, jest osobą ze swoim własnym, osobistym duchem, ze swoją własną osobistą duszą i swoim własnym osobistym duchowym ciałem.
You say, I never heard that.
Powiesz, nigdy o tym nie słyszałem. Nie słyszałeś tego w ciągu ostatnich 15 lat.
But you think you're in this church to hear things you heard for the last 50 years? Do you know that the Holy Spirit has a soul and a body separate from that of Jesus and the Father?
Czy wiecie, że Duch Święty posiada ciało i duszę? Oddzielną od tego, które ma Jezus i Ojciec? Teraz możecie zastanawiać się, skąd wziął takie dziwaczne nauczanie.
Now, you may be wondering where he got such a strange teaching. Hopefully, you know the Bible says no such a thing.
Mam nadzieję, że wiecie, że Biblia nic takiego nie mówi.
Instead, Benny Hinn claimed that this 9-member Godhead came to him by revelation knowledge.
Zamiast tego Benny Hinn twierdził, że to dziewięcioczłonkowe bóstwo ukazało mu się przez objawienie.
This is heresy, and Benny Hinn never publicly repented of his false teaching.
To jest herezja. I Benny Hinn nigdy publicznie nie upamiętał się z tego fałszywego nauczania.
He did make a statement, however, on it a few years later in a 1993 Charisma magazine article.
Wygłosił jednakże oświadczenie 2 lata później, w 1993 w magazynie Charizma.
Listen to this explanation that he gave.
Posłuchajcie jego wyjaśnienia, które podał.
He says that at one time or another, all preachers repeat something they read, even though they didn't take time to study it carefully.
Mówi, jednego czasu lub innego wszyscy głosiciele powtarzają coś, co przeczytali, mimo tego, że nie podjęli czasu, by zbadać to dokładnie.
That was my mistake.
To był mój błąd. W książce Finneysa Dake'a Boży plan dla człowieka on uczy, że każdy członek Trójcy posiada swojego własnego ducha, duszę i ciało.
In Finis Dake's book, God's Plan for Man, he teaches that each member of the Trinity has his own spirit, soul, and body. One Sunday when I was speaking on the Trinity, I repeated that teaching.
Jednej niedzieli, kiedy mówiłem o Trójcy, powtórzyłem to nauczanie.
And as soon as I did, I could feel tension in the congregation because people sense you say things that aren't right.
I gdy tylko to zrobiłem, mogłem odczuć napięcie w kongregacji, ponieważ ludzie wyczuli, że mówię rzeczy, które nie są właściwe.
So I tried to clear the air.
Więc chciałem oczyścić powietrze. W żarcie powiedziałem, musi być ich 9.
Jokingly, I said, there must be 9 of them. Well, the people laughed and I thought, boy, that was a dumb thing to say.
Cóż, ludzie się śmiali i pomyślałem, człowieku, to jest głupia rzecz do powiedzenia.
Then I forgot about it.
Potem o tym zapomniałem.
That's Benny Hinn.
To mówi Benny Hinn. Teraz pewni mogą nazwać to upamiętaniem, ale tak nie jest.
Now, some might call this repentance, but it isn't.
W rzeczy samej to jest kłamstwo, które jest przykrywką dla tego, co zostało powiedziane i zrobione.
In fact, it's a lie that covers up what was said on the video. You just saw it yourself.
Na filmie. Sami to widzieliście.
Did it look like the congregation was uncomfortable with what he said?
Czy to wyglądało, jakby ten zbór był niekomfortowy z tym, co on powiedział? Nie.
No. Did it sound like he was making a joke?
Czy to brzmiało tak, jakby on żartował? Nie.
No. It wasn't a joke, and nobody laughed.
To nie był żart. I nikt się nie śmiał.
Also, he didn't say that he read this in a book.
Także on nie powiedział, że przeczytał to w książce.
Instead, he claimed he got it from God by revelation knowledge.
Zamiast tego twierdził, że dostał to od Boga poprzez objawienie.
Click the link in the description below to see the researcher Justin Peters gives more information about this.
Kliknijcie link w opisie poniżej, że badacz Justin Peter podaje o tym więcej informacji.
Another time, Benny Hinn joined Myles Munroe to make the bizarre claim that God needs our permission to do any work in the world.
Innym razem Benny Hinn dołączył do Mylesa Munroe, by poczynić dziwaczne twierdzenie, że Bóg potrzebuje naszego pozwolenia, by dokonać czegokolwiek na świecie.
You listen to this.
Posłuchajcie tego. Dostajemy umysł Boga o Jego woli.
About his will. We pray it.
Modlitwą.
When we pray it, legal right.
Gdy modlimy się, dajemy Mu legalne prawo do dokonania.
Yes.
Tak.
Let me define prayer for you in this show.
Niech zdefiniuję dla Was w tym programie modlitwę. Modlitwa to człowiek dający Bogu pozwolenie lub licencję, by mógł wchodzić w sprawy tego świata.
Prayer is man giving God permission or license to interfere in his affairs.
Innymi słowem, modlitwa jest ziemską licencją na niebiański wpływ.
In other words, prayer is earthly license for heavenly interference.
To niesamowite. To jest niesamowite. Bóg nie może dokonać na ziemi niczego.
God can do nothing on earth. Nothing has God ever done on earth without a human giving him access.
Nic z tego, co Bóg kiedykolwiek zrobił na ziemi, było bez człowieka dającego mu dostęp.
So he's always looking for that somebody.
Więc on zawsze u kogoś tego szuka.
Always looking for a human to give him permission.
Zawsze szuka człowieka, który da mu pozwolenie na dostęp do mocy.
In other words, God has the power, but you got the permission.
Innymi słowy, Bóg ma moc, ale ty dajesz pozwolenie.
God got the authority and the power, but you got the license.
Bóg ma moc i autorytet, ale ty masz licencję.
So even though God can do anything, he can only do what you permit him.
Więc mimo tego, że Bóg może zrobić wszystko, on może zrobić tylko to, co ty mu pozwolisz zrobić.
Now, time does not allow me to go into all the lies that these guys are spreading.
Czas nie pozwala mi wejść we wszystkie kłamstwa, które krzewią ci ludzie.
Hopefully you realize that the God of the Bible does not need our permission for anything he wants to do in his word, because God is sovereign.
Mam nadzieję, że uświadamiacie sobie, że Bóg Biblii nie potrzebuje naszego pozwolenia do niczego. On czyni wszystko według siebie, ponieważ Bóg jest suwerenny. Dziś w wielu kościołach są nauki, które się nie konfrontuje, bo głosiciel jest popularny lub potężny.
In our churches today, many teachings go unchallenged because the speaker is popular or powerful. In contrast, Acts chapter 17:11 says, the Berean Jews were noble because they examined the scriptures daily to see if what Paul said was true.
W kontraście Dzieje Apostolskie 17:19 mówią, że berejscy Żydzi byli szlachetni, ponieważ codziennie badali pisma, by zobaczyć, czy to, co mówi Paweł, było prawdą.
Shouldn't we do the same, brothers and sisters?
Czy my nie powinniśmy robić to samo, bracia i siostry?
What about number 4?
Co z numerem czwartym?
Benny Hinn repeatedly fakes repentance.
Benny Hinn powtarzalnie fałszuje upamiętanie.
You may have heard that he has created controversies with his teachings and behavior in the past, but has since repented.
Mogliście słyszeć, że wprowadził kontrowersję przez swoje nauki i jego zachowanie w jego przeszłości, ale że teraz się upamiętał.
It is true that sometimes he seems to admit his errors.
Jest prawdą, że czasami wydaje się przyznawać swoje błędy.
I already showed you an example with his 9-member Godhead, where instead of actually repenting, he lied and covered it up.
Już pokazałem wam tego przykład z jego 9-członkowym bóstwem, gdzie zamiast prawdziwego upamiętania on kłamał, żeby to przykryć.
And this is the pattern.
I to jest wzór.
He claims to repent, but nothing changes.
On twierdzi, że się upamiętał, ale nic się nie zmienia.
Instead of repentance, what he actually does is damage control.
Zamiast upamiętania, to co naprawdę robi, to kontrola szkód.
Another example of false repentance was made in 2019.
Następnym przykładem fałszywego upamiętania jest z 2019.
Until this time, he had been known as one of the most prominent teachers of the Prosperity Gospel.
I aż do tego czasu był znany jako jeden z najbardziej prominentnych nauczycieli Ewangelii Sukcesu.
Then in 2019, he said this.
Potem w 2019 powiedział to, zobaczcie film.
Watch the video.
And I'm sorry to say that prosperity has gone a little crazy.
Jest mi przykro powiedzieć, że dobrobyt stał się nieco szalony.
And I'm correcting my own
I ja poprawiam moją własną teologię.
Theology. And you all know it.
I wy wszyscy musicie o tym wiedzieć. Ponieważ teraz, gdy czytam Biblię, nie widzę Biblii tym samym wzrokiem, jak widziałem ją 20 lat temu.
Because when I read the Bible now, I don't see the Bible in the same eyes I saw the Bible 20 years ago. I think it's an offense to the Lord.
Myślę, że jest obrazą dla Pana.
It's an offense to say, give $1,000.
Jest obrazą, by powiedzieć, daj $1000.
I think it's an offense to the Holy Spirit to place a price.
Myślę, że jest obrazą dla Ducha Świętego, by nałożyć cenę na Ewangelię. Kończę z tym.
I'm done with it. I will never again ask to give 1,000 or whatever I think the Holy Spirit is just fed up with it.
Już nigdy więcej nie powiem wam, byście dali 1000 lub jakąkolwiek sumę, ponieważ myślę, że Duch Święty ma tego dosyć.
The gospel is not for sale.
Ewangelia nie jest na sprzedaż.
And the blessings of God are not for sale.
I błogosławieństwa Boże nie są na sprzedaż.
And miracles are not for sale.
I cuda nie są na sprzedaż. I dobrobyt nie jest na sprzedaż.
And prosperity is not for sale.
Many were shocked at this.
Wielu było tym zszokowanym, czy Benny Hinn prawdziwie zaprzestał głoszenia Ewangelii sukcesu?
Would Benny Hinn actually stop preaching prosperity gospel theology? No.
Nie. To było po prostu jedno z jego wielu fałszywych upamiętań.
This was just another one of his many fake repentances. After Benny Hinn pretends to repent, he quickly returns to his dishonest, unethical, manipulative practices and teaching.
Po tym jak Benny Hinn udaje, że się upamiętał, on szybko powraca do swoich nieszczerych, nieetycznych, manipulacyjnych praktyk i nauk.
For example, here is a video from October 2023, just 4 years after he says he will never do this again.
Dla przykładu, tutaj jest film z października 2023 roku, tylko 4 lata po tym, jak powiedział, że nie zrobi tego już nigdy więcej.
Tonight you give.
Dziś dacie.
You have proved yourself faithful to God.
Udowodnicie siebie wiernych Bogu.
To God.
Boga.
I know you paid, but your payment was not a seed.
Wiem, że zapłaciliście, ale wasza zapłata nie była nasieniem.
You're seeding now.
Siejecie teraz.
What you gave as a payment to enter into this conference was only to get a chair, not a harvest.
To, co daliście jako zapłatę na wkroczenie do tej konferencji, było tylko, by dostać krzesło, nie żniwa.
And I'm going to ask you to give, and I will give over $1,000 some of you would have to give.
Teraz proszę was, byście dali. I byście dali ponad $1000.
God cannot trust you with the wealth of sinners and the abundance coming with your $10 donation.
Bóg nie może zaufać wam, bogactwem grzeszników i obfitością tego, co przychodzi, z waszą dotacją 10 dolarów.
You
Znieważacie go. Znieważacie go.
Low giving keeps you in low levels,
Małe dawanie trzyma was na niskim poziomie.
low altitude.
Niskie wysokości. Dajecie oszczędnie.
You give sparingly. You will never be loose from that sparing life of yours.
Nigdy nie odejdziecie od tego skromstwa waszego życia.
You got to give, give, give!
Macie dać, dać, dać.
And watch what God will do with your giving.
I patrzcie na to, co Bóg zrobi z tym, co dajecie. Benny Hinn jasno nie upamiętał się ze swoich nauk sukcesu.
Benny Hinn has clearly not repented of his prosperity teaching and continues to put a price on God's grace.
I dalej nakłada cenę na Bożą łaskę.
So don't trust this so-called repentance.
Więc nie ufajcie tym rzekomym upamiętaniom.
It is meaningless when he admits anything.
Jest bez znaczenia to, czy przyznaje się do czegokolwiek.
When someone truly repents, there is fruit, there is change.
Gdy ktoś prawdziwie się upamiętuje, jest owoc, jest zmiana.
And we in Africa know what fake repentance looks like.
I my w Afryce wiemy, jak wygląda fałszywe upamiętanie.
We've seen politicians and leaders say sorry only to return to the same corruption.
Widzimy polityków i przywódców, którzy mówią przepraszam, tylko po to, by powrócić do tej samej korupcji.
So shouldn't we apply the same discernment in the church?
Więc czy nie powinniśmy zastosować to samo rozeznanie w Kościele?
My Christian friends, Benny Hinn is not a shepherd, he's a showman.
Moi chrześcijańscy przyjaciele, Benny Hinn nie jest pasterzem, jest showmanem.
If he had the healing powers he claims, he wouldn't be in stadiums and auditoriums.
Gdyby miał moc uzdrowieniczą, o której twierdzi, że je ma, on nie byłby na scenach i audytoriach.
He would be going to hospitals to heal sick children and send them home.
On by chodził po szpitalach, by uzdrawiać chore dzieci i posyłać je do domu. Także on nie ma żadnej prawdziwej odpowiedzialności, ale staje się bogaty.
Also, he has no real accountability, but he is getting rich. At one point, he even told CNN that he makes over $500,000 US dollars per year.
W jednym momencie nawet powiedział CNN, że on rocznie zarabia 500 000 amerykańskich dolarów.
On the Ministry Watch website, which rates 1,000 Christian organizations for their trustworthiness, it gives Benny Hinn Ministries a failing grade and a zero confidence score, warning potential supporters to withhold giving.
Na stronie Ministry Watch, która analizuje 1000 chrześcijańskich organizacji pod względem ich wiarygodności, wystawia posłudze Benny Hinna ocenę porażki 0 punktów, ostrzegając potencjalnych wspierających, by powstrzymali darczyństwo. Teraz chcę wam przypomnieć, co powiedzieliśmy z 1 Tesaloniczan rozdziału 5,
Now, I want you to remember what we said from 1 Thessalonians chapter 5, where Paul tells us to test all things from supposed prophets, to cling to what is good, but to reject even what looks like evil.
gdzie Paweł mówi nam, byśmy badali wszystko od rzekomych proroków, byśmy trzymali się tego, co jest dobre, ale byśmy odrzucili nawet to, co przybiera pozór zła.
And Benny Hinn is seriously in that second category.
I Benny Hinn jest z pewnością w tej drugiej kategorii.
So, if you want to get excited, hear some music, listen to false promises, and throw your money at a wolf in sheep's clothing.
Więc jeżeli chcecie być podekscytowani, to on ma dla was muzykę. Słuchajcie fałszywych obietnic i rzucajcie swoje pieniądze na tego wilka w owczym odzieniu.
No one can stop you.
Nikt was nie może powstrzymać.
But if you are looking for real help and real hope, for someone who honors Jesus and teaches God's word with integrity, do not despair.
Ale jeżeli szukasz prawdziwej pomocy i prawdziwej nadziei dla kogoś, kto honoruje Jezusa i uczy Słowa Bożego ze spójnością, nie rozpaczaj.
Seek out a real Bible-believing church led by a pastor who preaches the true gospel faithfully.
Szukaj prawdziwie biblijnie wierzącego Kościoła, prowadzonego przez pastora, który głosi prawdziwą Ewangelię wiernie.
We are not saying that God cannot heal.
Nie mówimy, że Bóg nie uzdrawia.
What we are saying is this: Benny Hinn distorts the true gospel.
To, co mówimy, jest tym. Benny Hinn zniekształca prawdziwą Ewangelię.
His ministry is filled with deception, manipulation, and repeated falsehoods.
Jego posługa jest pełna zwiedzenia, manipulacji i nieustającego fałszu.
And the Bible calls us to separate from such people, as we read in Romans chapter 16, verse 17.
I Biblia wzywa nas, byśmy oddzielili się od takich. Jak czytacie w Rzymian, rozdziale 16, wersecie 17. Uganda nie potrzebuje więcej celebrytów.
Uganda does not need more celebrity preachers. Uganda needs faithful shepherds, clear truth, and believers who love Jesus more than miracles.
Uganda potrzebuje wiernych pasterzy, jasnej prawdy i wierzących, którzy miłują Jezusa bardziej od cudów.
Please share this message with humility.
Proszę, podziel się tym przesłaniem z pokorą.
Pray for your church and your pastors.
Módlcie się o swój Kościół i o waszych pastorów.
And above all, hold fast to the word of God.
I ponad wszystko, trzymajcie się mocno Słowa Bożego.
Thank you for listening.
Dziękuję za wysłuchanie.